Oczywiście, że jestem w stanie przez 3 miesiące nie jeść słodyczy ani fast foodów.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o podjadaniu, czyli jak nie zaprzepaścić efektów swojej diety, sięgając po nieprzemyślane przekąski.
Nie ma niczego złego, jeżeli 20% produktów, które znajdą się w naszej diecie, nie wpisują się w oczywisty sposób w nurt zdrowego żywienia.
Jednak problem pojawia się wtedy, kiedy wbrew wytyczonym założeniom naszej diety rzucamy się bez opamiętania na słodycze lub smaczne przekąski.
W efekcie po prostu niweczymy wypracowany wcześniej deficyt kaloryczny, który jest gwarantem tego, że będziemy tracić tkankę tłuszczową. Niekiedy pogorszamy stan naszego zdrowia, jeżeli tych produktów jest za dużo, a w efekcie frustrujemy się lub tracimy motywację.
Dlatego też dzisiaj mamy dla Was parę sposobów, które możecie wykorzystać w kontrolowaniu łaknienia, które pojawi się, kiedy Wasza dieta nie jest odpowiednio zbilansowana lub jeżeli dość długo jesteście na deficycie kalorycznym, czyli przyjmujecie względnie mniej kalorii niż Wasze ciało potrzebuje. 1,
Jedz więcej sytych, treściwych pokarmów. Zamiast zacząć od ograniczania niepożądanych produktów, warto dostarczyć te niezbędne. Wtedy nasze ciało ograniczy wysyłanie sygnałów zmuszających nas do poszukiwania jedzenia. Wybierając syty, urozmaicony posiłek bogaty w białko, warzywa, nasz apetyt będzie bardziej okiełznany niż gdy zjemy batonika.
2. Zajmij się czymś. Pamiętasz, kiedy ostatnio robiłeś ważny projekt, stresowałeś się przed randką, grałeś do trzeciej w grę, której nie da się zapauzować lub wciągnęłaś się w interesującą książkę. Adrenalina towarzysząca każdej z tych aktywności zazwyczaj pozwoli nam kompletnie nie myśleć o głodzie, który w innym wypadku by nam towarzyszył. Świetnie sprawdzi się tutaj strategia planowania większych posiłków w godzinach popołudniowych, gdy nie jesteśmy zajęci pracą. Podczas gdy rano, będąc zaangażowani w pracę zawodową lub naukę, możemy postawić wyłącznie na małe przekąski. 3,
I więcej wody lub żuj gumę.
4. Postaw na niskokaloryczne lub wysokobiałkowe produkty, pozwalające przemycić pożądany smak do diety. Batony białkowe, sosy zero, kremy. Mają one albo mniej kalorii, albo w ogóle, albo więcej białka, które syci i uśmierza apetyt. 5,
Nie wybieraj się do sklepu na głodzie, postaw na zakupy tylko po sycącym posiłku.
6. Gdy już się złamiesz, nie martw się. Ze stresu prawdopodobnie zjesz jeszcze więcej. Postaraj się wdrożyć więcej aktywności. Na przykład wyjdź z pieskiem lub dziewczyną na spacer.
7,
Nie kupuj słodyczy na zapas. Jeżeli podczas odczuwania głodu wystawisz się na próbę poprzez umieszczenie blisko siebie czegoś niepożądanego, to zjesz to z bardzo dużym prawdopodobieństwem. Na pewno większym niż gdyby to wymagało pieszego spaceru, na przykład chłodną nocą po zakupy na najbliższą stację paliw.
8,
Jako przekąskę możesz wybrać orzechy, które rzeczywiście są bardzo kaloryczne, natomiast wybierz takie orzechy, które schowane są na przykład za łupiną i zanim się do nich dobierzesz, no to stracisz znacznie więcej czasu niż gdybyś jadła jakieś popularne, gotowe, obrane cukierki.
9.
Słodkie napoje z uwagi na sporą ilość cukrów prostych w swoim składzie bywają niekiedy tak samo druzgocące dla naszej diety jak niektóre słodycze. Świetną ich alternatywą okazują się napoje zero, słodzone słodzikami, które są dla nas w pełni bezpieczne tak długo, jak nie będziemy spożywać ich w hurtowych ilościach.
Na dzisiaj to już wszystko.
A wy podzielcie się w komentarzach swoimi sposobami na to, żeby nie przemycać niechcianych kalorii do diety. Widzimy się dzisiaj o godzinie 19, czyli już niebawem na live'ie.
Na live'ie
Jeżeli film Wam się podobał, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia niebawem.
komentarze. Pa, pa!